Dlaczego na siłowni nie warto ćwiczyć na maszynach? A w dzisiejszym filmie powiem, jak maszyny trochę zmniejszają nam mobilność w życiu codziennym, dlaczego jak ćwiczysz głównie na maszynach, to nie warto się przebranżawiać na wolne ciężary. Powiem to w przypadku, gdy jesteś początkującym i nie sugeruj się głównie tym tytułem. A na końcu powiem o przesłance, przez którą możesz mieć bardzo niski testosteron, jak ćwiczysz na maszynach. Gdy jesteś początkującym, to nie warto ćwiczyć ćwiczeniami izolowanymi, przez co raczej nie za bardzo się sprawdzą w naszym przypadku maszyny. Bo głównie jeśli ćwiczysz na maszynach, to ćwiczysz właśnie ruchy izolowane. Powiem to może bardziej na przykładzie. Na przykład taka maszynka głównie działa tylko na plecy. Ale są takie ćwiczenia, które angażują ci zarówno plecy, jak i inne mięśnie. No i nie potrzebujesz aż tak dużego bodźca na samym początku, żeby je odpowiednio przećwiczyć. Dopiero opłaca ci się wybierać maszyny, gdy masz już dłuższy staż na siłowni. No bo tak, są fajne, ale na dopracowanie pewnych szczegółów, na przykład klaty. Maszyny są dopracowane raczej do ogółu i standardów. Więc na przykład gdy jesteś trochę wyższy, trochę niższy, no to te ćwiczenia na maszynach mogą obciążać twoje stawy i nie do końca rozwijać twoje mięśnie, przez co też możesz zabijać swoje efekty albo nawet zrobić sobie jakiś reumatyzm, co w codziennym funkcjonowaniu nie jest zbyt przyjemne. Tak samo, gdy ćwiczymy pojedyncze mięśnie, pojedynczymi ruchami, no nie używamy ich w prawdziwym życiu. Przy noszeniu zakupów, jakichś mebli, używamy raczej paru mięśni. No i właśnie dlatego w prawdziwym życiu raczej maszyny bardziej przeszkadzają niż pomagają. Tak samo przy stabilizatorach. Są bardzo potrzebne w normalnym funkcjonowaniu, a maszyny je praktycznie pomijają, no i nie ćwiczymy ich. No i właśnie dlatego, jeśli chcemy się przerzucić na zwykłe, luźne ciężary, no to możemy mieć nawet problemy, żeby podnieść tyle samo kilogramów. Bo nasze mięśnie stabilizujące po prostu nie dadzą rady. Ale jest jeszcze jedna rzecz, która może ci to właśnie utrudniać lub nawet nie umożliwiać. Chodzi o samą konstrukcję maszyn, to jakie linki i inne tego typu rzeczy tak właściwie zmniejszają nam trochę właściwy ciężar. 50 kg na sztandze i na maszynie to są dwie różne rzeczy. Na maszynie dodatkowo te linki zmniejszają tak właściwie nam ciężar, przez co możesz mieć mniejsze efekty. Dobra, ale teraz dlaczego te wolne ciężary mogą zwiększać twój testosteron o aż 20%?
No bardzo prosto, przez stres metaboliczny. Przez to, że na wolnych ciężarach możesz angażować raczej więcej mięśni, no to równie większy jest stres metaboliczny, który automatycznie ci zwiększa te dobre hormony typu testosteron i tak dalej. Ale jest jeszcze jedna rzecz, przez którą możesz się niezbyt polubić z maszynami. Na samym początku musisz wiedzieć, że nie budujesz mięśni, tylko zwiększasz swoją odporność nerwów. Przez co stajesz się silniejszy. Na maszynach raczej się mniej nerwy rozwijają, tylko głównie mierzy mięśnie, czyli nie są odpowiednie na samym początku. A jeśli nie chcesz nieświadomie lub bardziej świadomie niszczyć właśnie tego układu nerwowego, no to musisz obejrzeć ten filmik. Tam znajdziesz właśnie to i wiele, wiele więcej.